Wpadliśmy na ten pomysł około pół roku temu. Rozmawialiśmy dosyć długo. Chcieliśmy połączyć dwie silne marki, takie jak Zagłębie i Falubaz. No i przy okazji zrodził się pomysł rozegrania tego meczu, czyli naszej młodej ekstraklasy i drużyny Stowarzyszenia Kibiców Falubazu. Myślę, że frekwencja na trybunach odpowiada na pytanie, czy to był dobry pomysł, czy nie.
Na pewno <laughs> magia Falubazu działa. Na pewno chłopcy grają z mychą na piersi, to jest dla nich też jakiś tam powód do dumy, do dodatkowej mobilizacji, a kibice dla Falubazu na pewno też przychodzą.
Znaczy, no, zaczęło się od po prostu chęci, no, zebranie kilku kolegów, którzy no, na co dzień kibicują Falubazowi i po prostu chęć stworzenia takiej drużyny. I myślę, no trochę chęci wystarczyło i nie było dużo potrzeba, żeby to coś takiego wyszło.
Postanowiliśmy założyć zespół w szóstkach. Ktoś nagle rzucił pomysł, żeby może od razu spróbować w C-klasie. Jest nas tylu na trybunach, skrzyknąć kolegów, którzy gdzieś tam grali na boiskach dużych i może spróbować. No i tak to się zaczęło. Zarejestrowaliśmy zespół, zagraliśmy w pierwszym sezonie i awansowaliśmy.
Trzeba być teraz trochę bardziej agresywny trochę, tak?
I pokazywać się więcej, więcej klepą, pokazywać się.
Głowy do góry to się nie ma co łamać, to jest sparring, tu o nic nie gramy, mamy sobie pograć piłeczką, poćwiczyć pewne rzeczy.
I w obronie jak ktoś od nich oddaje piłę, to za nim trzeba iść.
To, co wcześniej w sparingach graliśmy, tak, to przesuwanie też jakoś leży. Leży.
Oni kurwa piłkę oddaje, już jest kurwa na pozycji.
Nie chodzimy tak, jak chodziliśmy wcześniej na sparingach. No pokażmy też, że trochę piłkarsku, że mamy jaja i ten. Agresji troszkę więcej w tej piłce, tak? Oczywiście wszystko w granicach.
Piłkarze Zagłębia sprawili nam niezły łomot, także tu nie było co tłumaczyć za bardzo, klepali nas jak chcieli.
Technicznie na pewno lepsi są goście Zagłębie Lubin i sam wynik to mówi, że w drugiej połowie, jak tu przyszedłem, to chyba 5 bramek padło i wszystko dla Zagłębia. No.
Ja na przykład nie zapomnę z C-klasy meczu w Trzebiechowie, gdzie przez 90 minut rzęsistej ulewy, a oni bez koszulek, 90 minut śpiewu, gdzieś około 30 osób. To naprawdę szacunek i czapki z głów <laughs> za takie akcje.
Tu są kibice, ci co przychodzą na żużel, tak mi się wydaje, po twarzach widzę tam niektórych znam. Także no, nawet się nie spodziewałem, że tyle będzie kibiców na takie mecze, bo pochodzę z Siedliska, tam też jest B-klasa, no i takiej ilości raczej nie było, bo musiałoby przyjść pół wioski, ale no, fajnie, że tyle ludzi przychodzi na takie mecze.
Gramy dalej, to nie jest mecz ligowy, panowie. Głowy do góry i ma być spokój na boisku. Damian. Szczególnie tutaj w środku gdzieś na defensywni i boki skrzydłowi. Skrzydłowi źle. Wyskakuje skrzydłowy, tukliśmy to wczoraj, tak? A obrońca stoi jak dupa za nim. Muszą przy sobie, tak jak mówiliśmy, tak jakby mieli, nie wiem, przy sobie, między sobą sznur. I ten wyskakuje, to ciągnie obrońcę. Obrońca wraca, to razem pomocnika z sobą zabiera. Głowy do góry i gramy dalej.
Widowisko jest bardzo sympatyczne. <laughs> No, niestety kolejna bramka na naszą niekorzyść, ale no, chłopcy się bardzo starają, sądzę. Pewnie, że nie mają za dużych szans. Jest różnica poziomów od razu widoczna. No ale trzeba kibicować naszym.
Mamy chłopaka, który półtora roku temu skończył kopanie w Lechii Zielona Góra, wznowił teraz w takich małych problemach zdrowotnych swoją przygodę czy karierę z piłką. Mamy chłopców z okręgówki pościąganych, mamy chłopaka młodego, który ma dwa mecze w kadrze Polski rozegrane. Także no na pewno są to wzmocnienia i choćby z przodu mamy naprawdę trochę nadmiaru bogactwa, że tak mogę powiedzieć. No i myślę, że co, no będziemy walczyć o jak najlepszy wynik.
Na Lechii, no wiadomo, brakuje takiej zabawy na trybunach, no ale ja mam nadzieję, że na Lechii się to zmieni. W końcu ludzie zaczną przychodzić na nasze mecze, ale to tylko wtedy będą przychodzić, jak będziemy wygrywać mecze.
Wiążąc się z Falubazem, wiedzieliśmy, że to jest najsilniejsza marka sportowa w Zielonej Górze. Wiedzieliśmy również, że jest tutaj potencjał piłkarski, potencjał, który nie jest w pełni wykorzystywany. Słyszeliśmy o tej drużynie, o drużynie KSF-u. Wiemy, że UKP ma dobre szkolenie młodzieży i no nie ukrywam, że tak jak nie ma profesjonalnej piłki w Zielonej Górze i jest ona w powijakach, tak samo u nas nie ma żużla. Stąd się bierze ta współpraca. Kibice nasi mogą jechać do Zielonej Góry na żużel, a kibice z Zielonej Góry chcą zobaczyć dobrą piłkę nożną, mogą zawsze przyjechać do Lubina.
No efektem tego w ogóle jest ten mecz, tej współpracy marketingowej. A efektem tego meczu są właśnie przekazane piłki od Zagłębia, tak jakby w podziękowaniu za zorganizowanie tego meczu.
Wychodziliśmy do tego meczu bojowo, ale wiedzieliśmy, że będzie ciężko po prostu, bo tutaj nas taktyką na razie młodsi chłopacy wybiegani, ale głównie myślę, że tutaj taktyka odgrywała dużą rolę, po prostu zamykają nas pressingiem i ciężko cokolwiek zrobić.
Każdy ma mieć strój żółty i zielony i pierzemy stroje. Co kolejkę jedna osoba bierze komplet, czy koszulek, spodenie i getry. Jak zacznie każdy brać, to będziemy grali k***a, kolorowi tęcza.
Jak ktoś nie ma koszulki, jutro chcę mieć listę całej drużyny na forum, kto nie ma koszulki rozgrzewkowej.
Panowie, dziękuję wszystkim za grę.
A meczowe?
Do 25 minuty starczyło na sił.
A meczową nie mamy kasy.
A później to trochę głupich bramek wpadło, no. Jedną mogliśmy strzelić, no dwie.
Kto jeszcze nie ma? Tutaj dwie.
Pokaż mnie prezes.